Przejdę na emeryturę, co wtedy? Co się stanie, jeżeli nagle na tej emeryturze przestanę być zdolny do samodzielnego funkcjonowania?
No jak w ogóle należy podchodzić do wyboru ubezpieczenia?
Powinniśmy myśleć nie jakieś ubezpieczenie, tylko ja mam dobre ubezpieczenie.
Okej. W samej nazwie ubezpieczenia jest bezpieczeństwo.
To są właśnie te przedmioty, które również można ubezpieczyć i to jest ta wartość tego naszego codziennego spokoju.
Mhm.
A trochę o ten spokój chodzi, o tą pewność i spokój.
No to pani. Zaczynamy kolejny odcinek Bezpiecznie przez życie. Ja nazywam się Paweł Blajer, a to jest program o prawie, finansach i jednym słowem o wszystkich tych rzeczach, które mają Państwu dać święty spokój. A skoro już od kilku odcinków mówimy o bezpieczeństwie, to nie sposób jest nie mówić o ubezpieczeniach. No bo w samej nazwie ubezpieczenia jest bezpieczeństwo. No właśnie, ale jak te ubezpieczenia przełożyć na swoją codzienność, to Państwu mamy zamiar bardzo praktycznie wyjaśnić. Zaczynamy.
Na program zaprasza P Z U, partner kanału Silver T V.
I choćbym, proszę Państwa, próbował nie wiem jak tutaj Państwu starać się wyjaśnić wszystkie te niuanse ubezpieczeniowe, to mi się to nie uda, dlatego z nami jest ekspertka Wiola Łada-Szewczenko, dyrektor w Biurze Marketingu Grupy P Z U. Dzień dobry, Pani Wiolu.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Ja myślę, że widzowie, którzy nas oglądają, mają z tyłu głowy w ogóle ubezpieczenie jako coś, co w ich życiu wystąpiło. W jakimś mniejszym czy większym stopniu zaawansowania, ale ubezpieczenia się pojawiają. Natomiast czy my mamy na ubezpieczenia patrzeć jak na produkt, tak jak, nie wiem, produkt w sklepie, który musimy kupić, żeby tam rozwiązać sobie, nie wiem, sprawę tego, co będziemy jeść na obiad czy na kolację? Czy mamy jednak patrzeć bardziej przez pryzmat jakichś konkretnych rzeczy, które się dzieją w naszym życiu, jakichś zadań, czynności, zawodu i to jest lepsza metoda takiego efektywniejszego dobierania sobie ubezpieczeń do naszej sytuacji takiej konkretnej, życiowej?
Myślę, że to wszystko zależy od tego, jacy jesteśmy, bo trochę parafrazując psychologów to zależy, ale generalnie jest tak, że ubezpieczenia to nie jest jeden produkt. One się bardzo zmieniły, ponieważ nasze społeczeństwo się zmieniło, nasze potrzeby się zmieniły, potrzeby tutaj grupy dojrzałej również się bardzo zmieniły, chociażby to, że na rynku pracy pozostają dłużej albo podróżują bardzo intensywnie, a na pewno intensywniej niż, niż wcześniej.
Mhm.
To o ubezpieczeniach powinniśmy myśleć naszymi potrzebami, tym, co może nam się przytrafić, chociaż Zwykle tego nie robimy, nie myślimy o tym, co może nam się przytrafić. Natomiast co, jakby, co, co dla nas jest ważne w życiu, co chcielibyśmy, żeby zachowało taki stan, jaki jest obecnie, a najlepiej, jeżeli coś by się stało, to żebyśmy jak najszybciej jakby zawrócili do tego momentu, kiedy było nam dobrze.
Jasne.
Więc trochę jest tak, że o ubezpieczeniach powinniśmy myśleć w takiej kategorii powrotu do codziennego życia, do takiego codziennego, swobodnego, yy, pełnego takiego komfortu życia, w którym jesteśmy, o, o którym myślimy na co dzień.
Mhm. No to, to mówi pani szalenie ciekawą rzecz, dlatego że większość osób może, które nas oglądają w tej chwili, myśli sobie, że są jakieś ubezpieczenia, które ja tam muszę mieć w swoim życiu, bo tam bank wymaga jakiegoś ubezpieczenia, e, potrzebne jest ubezpieczenie, jak ktoś ma samochód, może jest potrzebne jakieś ubezpieczenie wtedy, kiedy wyjeżdżam za granicę, więc tak naprawdę jakiś incydentalnie pojawia nam się, tak, ale tu z tego, co pani mówi, wynika, że my bardziej powinniśmy pomyśleć nie o tym, co się co jakiś czas dzieje w naszym życiu, właśnie, tylko takie, taka ciągłość, która ma sprawić, że nie tylko takie szczególne wydarzenia będą opakowane ubezpieczeniem, tylko będą miały także taka nasza codzienność będzie miała jakiś rodzaj zabezpieczenia takim produktem ubezpieczeniowym.
Coś gdzieś się odbija, tak. Od wielkiego dzwona, tak to nazywamy. <laughs> Dokład-, dokładnie tak, bo, bo jakby ta perspektywa rynku ubezpieczeniowego, ubezpieczenia nie są dla ludzi bardzo atrakcyjne. No umówmy się, to nie jest atrakcyjna kategoria, jak tu poznać tysiące różnych ubezpieczeń, jeszcze te O W takie opasłe, ale tak naprawdę to jest proste.
Mhm. Tak jest.
Powinniśmy myśleć w kategorii, no, no zaczynamy myśleć, przynajmniej ci młodsi, od auta.
Mhm.
Mam auto, chciałbym mieć auto, ubezpieczę się, ale chwilę wcześniej też jest pewien taki moment ryzykowny, który powinniśmy pomyśleć, hulajnogi, rowery. Też może nam się coś stać. Więc jakby tak śledząc ścieżkę naszego życia, możemy dopasowywać odpowiedni rodzaj ubezpieczenia. I teraz jak to się nazywa? Czy to jest ubezpieczenie majątkowe, odpowiedzialności cywilnej? To jakby to, to jest drugorzędne, dlatego że po to są ludzie tacy, którzy pracują chociażby w P Z U, mamy doświadczonych agentów, którzy podpowiedzą, co to powinno być, jak powinniśmy się zabezpieczyć. Wręcz zadadzą nam szereg takich pytań, które uświadomią, hmm, a może jednak to. Natomiast na koniec dnia powinniśmy pomyśleć sobie tak, nie wiem, mam problem z niezgrabnością w miejscach publicznych. To jest przykład z mojego życia.
Mhm.
Wiem, że może mi się coś zdarzyć, nie wiem, jestem w jakimś butiku, perfumy za grube pieniądze, może się coś zdarzyć. I teraz myślę, że nie, większość z nas nie jest świadomych, że ubezpieczenia pokrywają też takie przypadkowe stłuczenia.
Mhm.
Tak? Ale jakby trzeba być świadomym tego, co może się zdarzyć. Albo y, psy i koty. To jest jakby mój ulubiony y, przykład. Y, są to zwierzęta, które kochamy, które y, no, są wspaniałe na co dzień, dają nam dużo radości, ale też możemy pomyśleć tak.
Jesteśmy na spacerze z pieskiem, piesek wybiegnie nam, nie wiem, z jakiegoś powodu nie jest na smyczy, wybiegnie na ulicę. Samochód wymijając go, niech to będzie lepszej marki samochód, uderzy w drzewo. No i teraz to, co, to, co dzieje się naturalnie, no to trzeba no, pokryć tą szkodę. No, twój piesek wybiegł na, na, na tą drogę, tak? A teraz od tego też są ubezpieczenia. Więc to są, to są takie momenty w życiu, które powinniśmy chcieć zabezpieczyć.
Jasne.
I oczywiście trochę jest tak jak mądry Polak po szkodzie, to jest jakby nasza domena, tak? My nie myślimy o przyszłości, nie myślimy o tym, co może się wydarzyć, a trochę powinniśmy. Natomiast to, co jest też ciekawe w dzisiejszych ubezpieczeniach, to nie jest tylko jakby oddanie czy powrócenie do tego momentu, kiedy, kiedy właśnie dzieje się coś takiego dużego, tak? Jakiś wypadek czy śmierć.
Poważne zachorowanie, szpital.
Dokładnie. Tak. To są też takie momenty i takie jakby te, tego rodzaju usługi też mają ubezpieczenia. Popsuje nam się kran. W pakiecie assistance przyjeżdża ktoś i nam naprawia. Popsuje nam się, nie wiem, zamek w drzwiach. Jeden z rodzajów ubezpieczeń, które też uważam, że, że, że jakby powinien, powinien być zaadresowany do, do grupy dojrzałej. Jeżeli ktoś cię oszuka w sprzedaży w internecie, a to się często zdarza, jakby te przestępstwa cyberbezpieczeństwa, czy nawet takie po prostu no, niedomówienia, nie, tak, to zdarzają się takie sytuacje.
Mhm.
Rodzaj, jest taki rodzaj ubezpieczenia, które pokrywa konsultację z prawnikiem, który napisze pismo do tej osoby, która, czy tam do, do podmiotu, który, który oszukuje i pomoże w odzyskaniu mienia. Więc jakby ubezpieczenia są bardzo szeroką kategorią. Tak naprawdę my myślimy nie w, w kontekście właśnie życia, majątku, zdrowia, ale myślimy w jakby w kontekście takiej codzienności, tych drobnych rzeczy.
I, ale powiedziała Pani ciekawą rzecz, dlatego że e, rozumiem, że w tej chwili mamy już takiego rodzaju wymagania w stosunku do pracowników firm ubezpieczeniowych, że e, oni sobie bez problemu poradzą, wręcz w ogóle muszą sobie umieć poradzić z sytuacją, gdy my opowiadamy o swoim życiu i funkcjonowaniu, jakichś naszych specyficznych dla nas przypadłościach i to będą w stanie oni dobrać nam, czy to będzie N N W, czy to będzie jakieś ubezpieczenie kosztów leczenia.
Tak.
To już jest w ogóle rzecz wtórna. Ja nie muszę przyjść i opowiedzieć, że ja potrzebuję produkt taki, tak jak mówi tam, nie wiem, jakaś regulacja w ogóle finansowa, tylko wystarczy, że y, powiem, jakiego rodzaju sytuację ma ten produkt zabezpieczyć i ktoś już jest do tego tak przygotowany, że jest w stanie pokazać ten wachlarz możliwości.
Dokładnie tak. I są to oczywiście agenci, czy, czy nie wiem, nasi pracownicy w oddziałach, ale też jakby otwieramy, otwieramy kanały cyfrowe na, na, jakby na wszystkich. To, to jest dzisiejsza no, rzeczywistość.
Mhm.
I w ramach czy, czy różnych kalkulatorów, czy, czy nawet takich informacji, które są bardzo tak elegancko posegregowane, posegregowane, są konkretne pytania, na które my jesteśmy w stanie już na tym poziomie odpowiedzieć.
Czy myślisz o tym? To jest twoja odpowiedź, tak?
Mhm.
Jakby w ten sposób szukać informacji. Natomiast no, najlepszym sposobem jest rozmowa, to, to absolutnie, czy rozmowa taka właśnie y, osobista, czy telefoniczna, y, bo wtedy my jesteśmy w stanie dopasować dużo lepiej jakby to, co, co jest dla ciebie ważne. My, my zbadamy, bo mamy taki szereg pytań i właśnie <laughs> szereg odpowiedzi w postaci naszych produktów.
Mhm.
No to też jest y, domena P Z U. No tyle lat na rynku, my mamy takie doświadczenie, że chyba widzieliśmy już wszystko. Więc nasi pracownicy są w stanie pomyśleć, czego potrzebujesz.
Jasne. I teraz z tego, co do tej pory ustaliliśmy, to wynika, że my musimy trochę sami poznać siebie, a jakby <laughs> albo stanąć tak w prawdzie z sobą, jakiego roz-, jakiego, jaki jest jakby styl naszego życia, jakiego rodzaju też wiek na przykład przynosi ograniczenia. I to, e, pozwala nam na taką otwartą jakąś tam rozmowę, która z kolei pozwala roz-, dopasować rozwiązania konkretnie pod nas. Tylko mi się wydaje, że jak ktoś nas teraz ogląda, to myśli sobie tak, ale to ja przecież to wszystko mam jakoś zorganizowane. Tam jakiś pracodawca to po prostu, y, jakieś ubezpieczenie mi tam oferuje, do czegoś tam przystąpiłem, jeszcze w ogóle nie płacę za to, bo to on płaci. Mam jakieś tam do auta ubezpieczenie, bo w ogóle dzwonił ktoś tam do mnie i mi proponował, więc jakieś tam ubezpieczenie jest, więc w tym momencie część osób może rzeczywiście pomyśleć, że może zrobić pewien, pewne przyjrzenie się sumiennie tego, jak się funkcjonuje, ale część osób może dojść do takiego wniosku, mam jakieś ubezpieczenie.
Jakieś.
I ta odpowiedź jest do zaakceptowania?
Myślę, że nie. I jakby my spotykamy się, ja na co dzień zajmuję się między innymi badaniami właśnie klienckimi i to, co, co jest takie szalenie wybijające się w momencie, kiedy rozmawiamy chociażby o ubezpieczeniach na życie. Czymś innym jest ubezpieczenie indywidualne, gdzie no, bardzo konkretnie adresujemy twoje potrzeby, a czymś innym jest ubezpieczenie grupowe.
Mhm.
Ale dla większości badanych klientów to jest to samo. A to są zupełnie inne byty. I teraz myśląc o ubezpieczeniu grupowym, ono, jak się tam dobrze wczytasz, zabezpiecza pewną podstawę. Ale kiedy myślisz o tym, co jest naprawdę dla ciebie w życiu ważne i co naprawdę może cię spotkać, no to pewnie lepiej spojrzeć w stronę ubezpieczeń indywidualnych. Więc to słowo jakieś, ono jest chyba takim trochę, tak, to, to jest pułapka.
Pułapką.
Bo można mieć, znaczy no, no ma się ubezpieczenie, jeżeli posiada się pojazd, ma się ubezpieczenie samochodowe, takie podstawowe O C. Natomiast czymś innym jest dokupienie dodatków w postaci A C. Zupełnie jakby inny wachlarz potrzeb adresuje ten rodzaj ubezpieczenia.
Jasne. Albo na przykład czym innym jest ubezpieczenie O C takie klasyczne, a czym innym ubezpieczenie, które nawet w ramach O C pozwala na jakieś usługi, które w ramach, w, w takiej sytuacji krytycznej sprawią, że ktoś nam pomoże, będziemy mogli do kogoś zadzwonić.
Tak.
A jeszcze czymś innym jest, jak my na przykład nie podróżujemy sami, tylko zwykle z jakimś członkiem rodziny albo z jakąś inną osobą, generalnie zabieramy kogoś z sobą, to to możemy trochę to ubezpieczenie rozbudować na, na zabezpieczenie także i tych osób, których tak naprawdę bezpieczeństwo gdzieś nam, nam z tyłu głowy chodzi. Ale tego możemy nie mieć już w takim klasycznym ubezpieczeniu.
W Myślę, że klasyczne ubezpieczenie to, to również. To jest rozmowa z takim doradcą, który, który opowie, on się dowie, on, on jakby dopyta i będzie wiedzieć, co tam konkretnie jest. Natomiast to, co chociażby w takim przypadku, kiedy, nie wiem, żyjemy w domu, ale mamy domownika, nie wiem, który jest naszym rówieśnikiem. Tak, jakby w tej grupie dojrzałej jest naszym rówieśnikiem.
Mhm.
I teraz są takie typy ubezpieczenia, które pokrywają również jakby bezpieczeństwo tej osoby. No trochę jest tak, że nam się, żeby nie było jakieś, powinno chcieć.
Mhm.
Jeżeli nam się zachce do, jakby dopytać o, o, o to, co takie podstawowe ubezpieczenie e, pokrywa, bo, bo prawda jest taka, że chociaż my szalenie pracujemy nad tym, żeby opisy ubezpieczeń, czy jakby to, co, e, co ubezpieczenia gwarantują, były proste i czytelne. Mamy taki projekt, nawet w P Z U Prosty Język.
Mhm.
I my pilnujemy, żeby to było bardzo takie podane, podane wręcz na tacy, żeby każdy wiedział konkretnie, co ma. Zresztą na naszych stronach można znaleźć właśnie takie porównania ubezpieczeń, co, co obejmuje, czego nie obejmuje. To jest jakby jeden ze sposobów poznania, dowiedzenia się, jak to działa.
Czyli Pani Wiolu, czy chce Pani powiedzieć, że w ogóle słowo jakieś należy w ogóle przekreślić i zastąpić co, albo kto, albo od czego?
Tak. Powinno dobre. Powinniśmy myśleć nie jakieś ubezpieczenie, tylko ja mam dobre ubezpieczenie, bo to w moim interesie jest, żeby to dobre ubezpieczenie posiadać.
Okej. Okej, czyli rzeczownik trzeba zastąpić na taki nieokreślony, na bardziej ko- konkretny.
Tak.
No dobrze, a teraz jakby y, łącząc jedno z drugim, czyli to, co żeśmy wcześniej w ogóle dużo omówili w kwestiach takiego, no jak w ogóle należy podchodzić do wyboru ubezpieczenia i y, jakie ubezpieczenie będzie dla mnie odpowiednie, to rozumiem, że sumując to z tym y, jakieś, co żeśmy zastąpili na dobre, żeby to wszystko połączyć, to powinniśmy też w ogóle, rozmawiając y, z przedstawicielem firmy ubezpieczeniowej, mówić po prostu to konkretnie. Ja mam w tej chwili ubezpieczenie związane z autem. I to jest już, to już będzie rzeczywiście jakiś krok, który pozwala uporządkować coś i pójść do przodu, a nie tylko poprzestać na tym, że coś jest.
Zdecydowanie. To, to jakby w, w, myślę, że, że taką odpowiedzialnością, żeby e, zrobić to dobre ubezpieczenie dla siebie, to jest właśnie wykonanie tego kroku, żeby dopytać się, no, no ja mam, tak?
Mhm.
Wiem, że gwarantuje mi to podstawę, ale czy ja mogę mieć, mieć więcej? Czy, nie wiem, no zakładam chociażby ubezpieczenia majątku, tak? Mówisz ubezpieczenie domu. To wszystkim się kojarzy ubezpieczenie dachu, ścian, tak?
Mhm. Tak.
Ale tak naprawdę kluczowe jest, żeby ubezpieczyć to, co jest w środku, bo to to jest ta cenna wartość, która jeżeli coś by się stało z, z tymi przedmiotami, to to jakby ten powrót do tego stanu, o którym mówiłam.
Mhm. Co z tego, że mury, fundamenty i dach jest, jak nie będzie po prostu, nie wiem, ulubionego naszego jakiegoś tam elementu biżuterii albo sprzętu, który miał dla nas po prostu duże znaczenie.
Tak. Dokładnie. Albo takie sytuacje trywialne, nie wiem, szyby w domu, szyby w kabinach prysznicowych. To się tak wydaje, że, że To nie ma znaczenia, ale to, to są właśnie te przedmioty, które również można ubezpieczyć i to jest ta wartość tego naszego codziennego spokoju.
Mhm.
A trochę o ten spokój chodzi, o tą pewność i spokój, tak?
No to pani... Do, ja bym powiedział, że o święty spokój chodzi bardziej, ale Pani Wiolu, no to mamy już jakby trochę taki audyt zrobiony dla Państwa, drodzy widzowie, taki jak macie do tego podejść, tak żeby jednak połączyć to, co wam się wydaje, że macie, z tym, co powinniście mieć.
<laughs> Święty spokój.
Natomiast chciałbym tutaj jakby właśnie skupić się przez sekundę na osobach dojrzałych, bo już w pewnym wieku człowiek może myśleć tak, ja tak właściwie to już wszystko mam.
Mhm.
No bo skoro już odpowiedni, że tak powiem, bagaż życiowych doświadczeń jest za mną, no to już jakieś kwestie finansowe również no, mam jakieś tam ułożone i co ja tu jeszcze jestem w stanie zrobić, skoro, że tak powiem, ten wiek nie pozwala na budowanie czegoś od nowa, ale z drugiej strony, no może czuję, że jakiś tam deficyt jednak jest pewnych rzeczy, które może nie do końca zabezpieczają moje odejście, moje, moją rodzinę, ten majątek, który jest wtedy wyższy.
Mhm.
Za tym rozbudowanym jakże teraz pytaniem, Pani Wiolu, stoi takie zagadnienie. Czy w ogóle o rzeczach, o których żeśmy mówili wcześniej, my możemy myśleć nawet wtedy, kiedy jesteśmy w takim no, zaawansowanym już wieku dojrzałym. Czy też jednak ubezpieczenia mają swoją jakąś pełnoletność?
Nie mają, nie mają terminu ważności, absolutnie. I myślę, że, że to jest kluczowe, żeby zdać sobie sprawę z tego, że, że ubezpieczenia właśnie to, co, co mówiłam na początku, bardzo się zmieniły. My widzimy, że grupa dojrzałych to są ludzie, którzy... No to w ogóle jest, to jest państwo Europy średniej wielkości. To jest czternaście milionów ludzi.
Mhm.
I to nie są ludzie, którzy jakby zamykają się w ogródkach. To są ludzie, którzy są aktywni zawodowo, to są osoby, które podróżują, to są osoby, które są bardzo aktywne, chociażby fizycznie. Ta dojrzałość się zmieniła. I teraz w momencie, kiedy myślimy o tym, co moglibyśmy jeszcze, nie wiem, zabezpieczyć, jak moglibyśmy podejść, to zupełnie nie ma takiej bariery czy granicy. Oczywiście, no, yy, chociażby, nie wiem, myśląc o takich, yy, bo ubezpieczenia to również cały, cały jakby sektor takiego zabezpieczenia finansowego, emerytalnego. To również w pewnym, w pewnym wieku też można zacząć, a jeżeli nie, to chociaż zabezpieczyć tych naszych bliskich yy, w momencie, kiedy nas nie będzie, tak?
Mhm.
Czyli chociażby zabezpieczyć przed y, kosztami, nie wiem, pogrzebu, kosztami jakichś prawnych y, kwestii, zresztą no w ogóle zabezpieczenia prawne y, na wypadek śmierci, no to jest coś, co, co, co po prostu powinniśmy robić w każdym wieku. Powinniśmy o tym myśleć, wręcz powinniśmy się uczyć tego od małego, żeby się zabezpieczać w ten sposób, tak? Natomiast nie ma czegoś takiego jak termin ważności. Ubezpieczenia są dla wszystkich. Ubezpieczenia są bardzo, yy, myślę, że demokratyczne. To jest, to jest takie fantastyczne słowo, które pasuje do, do dzisiejszych ubezpieczeń, bo one nie dyskryminują absolutnie nikogo.
Mhm.
Każdy może spróbować znaleźć z, taki produkt, taki rodzaj produktu czy usługi, która zabezpieczy właśnie to, co jest dla niego ważne. Tylko no właśnie nie może być jakieś.
Pani Wiolo, no to to jest krzepiące bardzo, bo to jakby powoduje to, że otwarta jest i sprawa zabezpieczenia majątku i właśnie swoich bliskich. I teraz i zdrowia, właśnie, ale teraz i z punktu widzenia takiej osoby dojrzałej, to już ostatnia rzecz, o którą panią tak w szczegółach bym poprosił o jakoś wprowadzenie nas trochę głębiej.
I zdrowia, chociażby zdrowia, tak.
Czy tu ta specyfika takiego pokazywa- robienia tego swojego audytu, takiego przyjrzenia się sobie, ona jest, ona powinna być jakoś bardziej wnikliwa, że ja powinienem w związku z tym, że jestem już w wieku dojrzałym, to bardziej skupić się na ustaleniu, jakiego rodzaju zagrożenia dla mojego zdrowia będzie niosło, nie wiem, jakaś moja aktywność zawodowa dalej, albo chęć w ogóle podróżowania, czy też to w ogóle jest kwestia drugorzędna, bo tak naprawdę musimy do tego podejść tak, jak żeśmy zaczęli, że ja muszę po prostu przyjrzeć się temu, jak funkcjonuje, no i po prostu wiek tam bardzo taki, powiedziałbym, po osiągnięciu pełnoletności ma swoją jakąś specyficzną aktywność i charakterystykę i dojrzały ma swoje.
Mhm.
I zawsze się uda znaleźć pod tym kątem jakieś rozwiązanie takie produktowe, które będzie z gamy y, ubezpieczenia różnego rodzaju sytuacje.
Ja myślę, że się uda i to, to jest dokładnie to, to co, co pan powiedział. Natomiast kluczowe jest też to, że grupa dojrzałych dużo szybciej podejmuje decyzje, bo mając bagaż doświadczeń życiowych, dużo łatwiej jest im stwierdzić, co jest dla nich ważne, co jest istotne, na czym powinni się skoncentrować.
Mhm.
I nawet jeżeli są grupą pracującą zawodowo, to jakby nie, nie odbiera im to tego, tej perspektywy przyszłości.
Mhm.
I chociaż faktycznie jest tak, że, że my jako naród no, mamy w genach to, że o tej przyszłości nie myślimy, raczej myślimy codziennością, to na szczęście to się zmienia. Myślę, że kulturowo, kulturowo też przechodzimy taką transformację i to niezależnie od grupy wiekowej, trochę jest tak, że to jakby te, to, ta e, odpowiedzialność społeczna powoduje, że my o tym rozmawiamy. My rozmawiamy o tym, co będzie, nie wiem, no, z, z moim zabezpieczeniem na przyszłość. Przejdę na emeryturę, co wtedy? Co się stanie, jeżeli nagle na tej emeryturze przestanę być zdolny do samodzielnego funkcjonowania? No i teraz, no, ubezpieczenia mają takie możliwości, żeby, nie wiem, zapewniać opiekę domową, y, opiekę medyczną. Tylko o tym trzeba porozmawiać i o tym, jakby z tego trzeba, trzeba sobie zadać to pytanie, jak będzie.
Jasne, Pani Wiolo, to, ja, to nie jakoś i ja y, tych pytań bardzo dużo y, Pani Wioletcie zadałem.
I nie jakoś. <laughs>
Wioletta Łada-Szewczenko z grupy P Z U była z nami. Bardzo dziękuję za to spotkanie.
Dziękuję bardzo.
A Państwa zostawiam z takim zadaniem przed kolejnym odcinkiem Bezpiecznie przez Życie, żeby Państwo Pomyśleli właśnie przez chwilę, czy mają Państwo takie zabezpieczenie, które powoduje to, że spokojnie możecie i sami tak codziennie funkcjonować, nie tylko od wielkiego dzwonu, kiedy pojawi się, nie wiem, pomysł na wyjazd albo kupno nowego samochodu. I dodajmy do tego może także naszych bliskich. Czy oni mają taki rodzaj zabezpieczenia, który pozwala im na takie codzienne, normalne funkcjonowanie. Bo może odpowiedź na to pytanie sprawi, że dojdą Państwo do wniosku, że tak naprawdę chodzi o tą samą grupę osób. I chcąc zabezpieczyć siebie, tak naprawdę pomogą Państwo także zabezpieczyć swoich najbliższych. Zapraszam na kolejny odcinek Bezpiecznie przez życie w Silver T V. Do zobaczenia.
Na program zaprosił P Z U, partner kanału Silver T V.